Cześć dziewczyny! Zaprezentuję Wam dzisiaj kolejne szorty, które są niezbędne w garderobie każdej kobiety. Tego lata szorty są hitem, także musicie zaopatrzyć się koniecznie, obowiązkowo w szorty jeansowe. Ja dobrałam do tych szortów taki super pasek z dżetami. To jest taki pasek z saszetkami. Tutaj można schować sobie klucze, telefon, jakieś tam inne gadżety, które są nam akurat potrzebne. Szorty koniecznie muszą być z wysokim stanem, bo takie są teraz modne. Te szorty mamy w sklepie po... Zaraz zobaczę, bo zapomniałam. Metki, ale one są po 50 chyba 9,99, a pasek po 69,99. Szorty są uniwersalne, do takich szortów możemy nosić klasyczną koszulę, zwykły t-shirt. Nie będzie nietaktem, jeżeli do takich jeansów, do takich jeansowych spodenek założymy marynarkę i jakieś fajne kowbojki. Ja jestem zwolenniczką w tym roku kowbojków. I myślę, że każda z Was będzie czuła się w takich szortach dobrze. Zarówno młoda dziewczyna, jak i dojrzała kobieta obowiązkowo musi kupić sobie szorty <laughs> w te wakacje na upalne dni, aczkolwiek szorty nie musimy ich nosić tylko w upalne dni. To lato w tym roku jest takie niezbyt ciepłe, ale nie martwcie się, na pewno niedługo zrobi się upał, więc szorty na pewno się przydadzą. Dobrałam do tego też taką paszportówkę. Każda z Was myślę, że już sobie zaplanowała jakiś wyjazd na wakacje, zapewne za granicą. I przyda Wam się taka paszportówka, żeby trzymać dokumenty przy sobie. To jest teraz hit. Dokumenty, telefon, klucze. Super, super torebka. Bardzo wygodna, bardzo praktyczna, polecam. Te torebki mamy po 29,99. No i oczywiście nie mogłam nie zabrać sukienki w kwiaty. No kwiaty i kwiaty jednak królują. Kwiaty są bardzo modne w tym sezonie, najmodniejsze. Każda kobieta w sukience w kwiaty wygląda czarująco, <laughs> dziewczęco i młodo. Zaraz się przebiorę w sukienkę w kwiaty i pokażę się Wam w kolejnej kwiatowej sukience, którą mamy w sklepie po 99,99. I jestem cała w kwiatach. Taka sukienka może być kreacją na wieczorowe, specjalne okazje, a może być sukienką po prostu na plażę. Pokażę się z tyłu. Do takiej sukienki pasują i płaskie buty, jakieś klapki, nawet japonki zwykłe, najzwyklejsze japonki, szpilki. Ja chodzę boso. <laughs> Taka sukienka może nawet zamaskować jakieś mankamenty. Jeśli chcecie coś ukryć, to pod taką sukienką można wszystko. Pamiętajcie o lajkach i subach. Oglądajcie filmy na naszym kanale. Pa!